Hej Lovelasy, dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem. Będzie to filmik, gdzie odpowiadam na Wasze pytania. Dostaję masę wiadomości, szczególnie na Facebooku, e, od bardzo wielu z Was, pytając się właśnie o studia w Danii i o jakieś takie detale z nimi, z tymi studiami związane. I jako że nie mam po prostu ani czasu, ani siły, ani czasami też ochoty odpisywać do każdego z Was z osobna, pomyślałam, że nakręcę taki filmik, gdzie odpowiem na część z tych najczęściej zadawanych pytań i po prostu e, będę odsyłać e, wszystkie te osoby do tych filmików e, właśnie odpowiadających na pytania e, dotyczące Danii. <laughs> Więc tutaj wybrałam na ten filmik tylko cztery pytania, ale oczywiście jest z nich znacznie więcej. Ale jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, których może mi nie zadawaliście w wiadomościach prywatnych, możecie śmiało je pisać w komentarzach na dole i postaram się odpowiedzieć w kolejnych częściach. Oczywiście nagrałam już kilka filmików dotyczących studiów w Danii i też nagrałam taki filmik, gdzie właśnie odpowiadam na Wasze pytania, więc postaram się wszystkie te filmiki podlinkować na dole. No to co? Cztery pytania, zaczynamy. Pierwsze pytanie, które dostaję chyba od każdego z Was, od każdej z Was, e, to jest to, czy ciężko jest się dostać na studia. Chodzi tutaj oczywiście o studia w Danii, więc moją odpowiedzią będzie do Was pytanie, czy e, w dzisiejszych czasach ciężko jest się dostać na studia? Bądźmy szczerzy, ale teraz każdy może mieć magisterkę, teraz każdy może mieć licencjat, więc wystarczy tylko, że w Polsce zapłacicie, a tutaj po prostu, jako że Duńczycy są zbyt leniwi, żeby chodzić na te studia, nie chce im się studiować, wolą jeździć po świecie i dostawać pieniądze za darmo od rządu, no to po prostu y, tutaj lubią przyjmować obcokrajowców, tak? Więc wydaje mi się, że nie jest jakoś tak bardzo ciężko się dostać, ale oczywiście nie przyjmą Was, jeżeli macie e, same dwóje na świadectwu, na świadectwie, tak? No ale to chyba tak samo jak w Polsce. Oczywiście tutaj mają limitowaną liczbę osób, które przyjmują, więc dobrze mieć jakieś tam lepsze wyniki na tej maturze, można nawet nie na maturze, ale na półrocze. Tutaj najbardziej liczy się dla nich motywacja i nie oceny, nie jakieś tam wyniki z matury, tylko to właśnie jak Wy bardzo tego chcecie. Ja już to mówię chyba po raz trzeci. E, musicie napisać super list motywacyjny, e, gdzie naprawdę oni zobaczą Waszą osobowość i to, jak bardzo tego chcecie i to, jak bardzo po- będą Wam potrzebne e, Wasze studia e, w, jakby w kontekście do Waszej wymarzonej pracy. Tak naprawdę liczy się list motywacyjny i Wasza znajomość języka angielskiego. Kolejne pytanie to e, pytanie, jaka kwota potrzebna jest na start, i powiem Wam, że e, też wspominałam już o tym we wcześniejszych filmikach, że tutaj w Danii e, za każdym razem jak chcecie wynająć czy mieszkanie, czy pokój w akademiku, czy obojętnie coś takiego, to musicie mieć po prostu pieniądze na depozyt. Ten depozyt jest zazwyczaj kwotą mierzoną razy trzy e, od Waszej kwoty wynajmu, czyli na przykład jeżeli wynajmujecie pokój za tysiąc koron, to Wasz depozyt będzie to trzy tysiące koron, czyli musicie mieć na start jakby cztery tysiące. No ale jeżeli chodzi jeszcze na przykład o to, że przyjeżdżacie i chcecie kupić książki do szkoły, albo nie macie w ogóle zakwaterowania, tak jak ja przyjechałam tutaj do Danii, nie miałam żadnego zakwaterowania, spałam w hostelu i po prostu musiałam mieć te pieniądze na ten hostel.
Więc ja przywiozłam, pamiętam, jakieś chyba cztery tysiące czy pięć tysięcy złotych, coś takiego. Miałam po prostu to odłożone, bo pracowałam też w wakacje i tak dalej. Oczywiście też pomogli mi z tym rodzice i e, miałam jakieś właśnie cztery pięć tysięcy i to, powiem Wam, rozeszło się bardzo szybko, ponieważ ten depozyt jest tutaj taki bardzo naprawdę drogi, e, później sprawa książek, no i oczywiście jakieś tam wyżywienie, e, trzeba było też na przykład kupić kołdrę e, czy poduszkę, tak, bo zazwyczaj te em, mieszkania są niewyposażone w ogóle w nic. Jeżeli będziecie mieszkać w akademiku, to myślę, że będziecie mieć chyba łóżko, biurko, jakąś tam chyba małą szafę i tak naprawdę to chyba wszystko. Resztę wiadomo, trzeba kupić sobie samemu. Ile pieniędzy miesięcznie trzeba mieć na wyżywienie i zakwaterowanie? Powiem Wam szczerze, że to zależy od tego, jak Wy radzicie sobie z wydawaniem pieniędzy i jakie macie wymagania i jak, do, do jakiego standardu jakby jesteście przyzwyczajeni. Znam osoby, które po prostu przywiozły tutaj tysiąc złotych, tysiąc dwieście złotych. No ale wiadomo, to wszystko szło tak naprawdę na zakwaterowanie, a jeżeli chodzi o jedzenie, no to się codziennie jadło na przykład tosty maczane w jajkach. I to było na porządku dziennym. Jak ja mieszkałam w pierwsz-, na pierwszym roku w akademiku, to widziałam to e, codziennie tak naprawdę, więc e, myślę, że taką optymalną kwotą, aby mieć i na zakwaterowanie miesięcznie, i na wyżywienie, to jest około tysiąc osiemset do dwa tysiące złotych, więc to jest tak naprawdę taka sama kwota, jeżeli chodzi o na przykład Wasz wyjazd do stolicy w Polsce, tak? Więc też tyle byście potrzebowali, myślę. Ponieważ tutaj zakwaterowanie to jest kwota od około tysiąca złotych, może minimum to jest osiemset złotych za pokój. No a wiadomo, że nie chcemy też głodować, więc trzeba mieć też więcej pieniędzy. No ale wiadomo, że akurat może jak przyjedziecie, to znajdzie się jakaś praca, więc wtedy będzie już więcej tych pieniędzy. Ale myślę, że minimalną kwotą, którą trzeba mieć, to jest minimum miesięcznie tysiąc osiemset złotych. I kolejne z czterech tych wszystkich pytań to jest, co polecam, jeśli chodzi o zakwaterowanie. Ja mieszkałam na początku w takim hostelu, tak naprawdę to nawet nie był hostel, tylko to był taki e, domek, e, pięć na pięć metrów kwadratowych i tam były cztery łóżka piętrowe, to znaczy cztery piętra i takie dwa rzędy były i tam właśnie mogło mieszkać na przykład osiem dziewczyn, więc my na przykład nie, nawet nie miałyśmy miejsca w tym domku na e, wa-, nasze walizki. E, po prostu było nas tak dużo i e, to też właśnie wychodziło niby taniej, tak, bo tam szkoła dodatkowo jakby płaciła za to i tak dalej. E, ponieważ no nie, zna-, nie znalazłyśmy zakwaterowania. Tutaj jest bardzo ciężko, żeby znaleźć zakwaterowanie i dopiero po dwóch miesiącach mieszkania tam, e, gdzie łazienka była oddalona o jakieś dwieście metrów od tego domku, to otworzyli dla nas nowy tak jakby akademik i wtedy po dwóch miesiącach się tam przenieśliśmy. Więc najpierw był taki niby hostel, później właśnie był akademik dla mnie, a później już po pierwszym roku mieszkania w akademiku powiedziałam: nigdy więcej, muszę znaleźć sobie teraz mieszkanie. Wiadomo, no w tym hostelu było fajnie, można było na początku się zintegrować ze wszystkimi, ponieważ tam dużo osób naprawdę mieszkało i czekało na ten akademik.
E, Niektóre też osoby znalazły w tym czasie mieszkanie. Ja nawet tak za bardzo nie szukałam, e, <laughs> jestem dość leniwa w tych rzeczach. Później właśnie był ten akademik i powiem Wam, że akademik był dosyć fajny, bardzo, to tutaj, tutaj akademiki w Danii są na zupełnie innym poziomie niż są te w Polsce. To, co ja słyszałam, jak, jak to wszystko wygląda w Polsce, to jest jakaś masakra. My tutaj mieliśmy w akademiku taki ogromny telewizor w salonie, mieliśmy ten stół do grania w bilarda, mieliśmy piłkarzyki, e, ogromne kuchnie, e, no ale po prostu to co się, to, co się tam działo z innymi jakby mieszkańcami tego akademiku, ja nie mogłam tego wytrzymać, ponieważ tam mieszkało dużo Bułgarów, Rumunów e, i po prostu nie chciałabym mówić, że to tylko, że to tylko te osoby tak nie dbają o porządek, ale w większości tam te, takie osoby mieszkały e, właśnie z Litwy, Bułgarii i Rumunii i po prostu był tak wieczny syf w kuchni, że ja po prostu, ja się brzydziłam w tej kuchni gotować, też z lodówki czasami znikało dużo rzeczy, więc po prostu nie powiedziałam nigdy więcej, nie chcę mieszkać w akademiku e, i dlatego zdecydowałam się też na mieszkanie i to jest to, co ja Wam polecam najbardziej, mimo to, że mieszkania są bardzo drogie, ponieważ ym, Mini, minimum za wynajem mieszkania to jest cztery i pół tysiąca złotych. To jest tylko w moim mieście, a w Kopenhadze to jest jakieś sześć tysięcy, e, przepraszam, sześć tysięcy koron. To jest minimalny koszt, ale tylko samego wynajmu mieszkania. Do tego musicie jeszcze wziąć pod uwagę rachunki za internet, za telewizję, za prąd, e, czasami za gaz, e, za wodę i coś tam jeszcze chyba było. Coś mi się wydaje, że coś ominęłam. Aha, jeszcze jest taka licencja na płacenie za telewizor i na to, za to, że używacie internetu w domu, e, więc e, tych rachunków jest naprawdę bardzo dużo i jeszcze do tego dochodzi depozyt, który wynosi, tak jak Wam mówię, około piętnaście tysięcy minimum w górę za całe mieszkanie. No ale wiadomo, jeżeli na przykład będziecie mieszkać z kimś, to podzielicie te koszta em, i będzie łatwiej, możliwe. Więc tak jak mówię, mieszkanie jest najdroższą opcją, ale też jest najlepszą, ponieważ jesteście na swoim, macie swoją kuchnię, o którą sami dbacie, macie swoją łazienkę, o którą, którą też sami sobie czyścicie i e, no znacznie lepiej jest moim zdaniem w mieszkaniu, ale też musicie mieć na, pod uwa- na uwadze to, że wtedy pralnia czasami jest płatna, czy nie ma zmywarek, nie ma zmywarek, nie ma pralek. No jest też oczywiście dużo wad, jeżeli chodzi o mieszkanie, ale moim zdaniem ja tylko i wyłącznie idę na mieszkania, już nigdy więcej nie powrócę do akademiku. Nigdy nie mów nigdy, ale Nie dziękuję. Okej, kochani, to już tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że on się Wam podobał. Jeżeli również mieszkacie, studiujecie w Danii, bo ponieważ wiem, że dużo takich osób mnie też ogląda, napiszcie, jak to wygląda u Was w komentarzach na dole. Napiszcie, ile Wy na przykład wydajecie miesięcznie na zakwaterowanie, wyżywienie. Może to pomóc innym osobom, które tutaj przyjadą. Jeżeli oczywiście się też z czymś nie zgadzacie, to zapraszam też do dyskusji. Ja wszystko powiedziałam tak, jak to wygląda z mojego doświadczenia i z opowieści moich znajomych. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, oczywiście piszcie je na dole, ja postaram się w kolejnych odcinkach na nie odpowiedzieć. Chcę, żeby były to takie odcinki podzielone na właśnie na trzy cztery pytania, e, ponieważ jeżeli jest ich za dużo, no to ja po prostu lubię się rozgadywać i e, wtedy filmik jest za długi. E, no i tak, już żeby nie przedłużać, to kończymy i życzę Wam miłego dnia, miłego życia i mua, pa! A, zostawcie kciuki w górę, jeżeli Wam się podobało.